Kurwa! O kurwa!
Możesz postawić.
O.
Powiedz cześć. O, o, a ty powiedz dzień dobry. Powiedz dzień dobry. A teraz ty, Olu, powiedz. Witamy e, ukrytą kamerę.
Rozumiemy cię, rozumiemy! Wyduś to z siebie, powiedz co tam!
Dobra, to wy się zastanówcie nad tym, co tu się stało. Może dojdziecie do tego, co ja właśnie zrobiłem. A ja idę do nich teraz. <laughs> O, jeszcze raz ta przyszła. Powiedz cześć. Siema. O, Wiktor kręci blanta.
Ja nabijam!
To jest?
Powiedz cześć do małej ukrytej szpiegowskiej kamery High Definition.
Cześć! Jestem Ola, pozdrawiam.
Wrzucimy to na YouTube'a.
Dobra.
Siema, Ado.
Cześć! Nie wiem, co powiedzieć, ale dobra.
Nieważne.
Dobra.
Okej. Jak widać, tu jest sielsko, swojsko i bardzo zielsko wręcz.
A skąd wziąłeś taką zajebistą kamerę, man?
To jest Daniela, wiesz? To jest szpiegowska kamera High Definition.
Ale... Okej. Serio?
Ona cały czas nagrywa, tak. High Definition. Zobacz, tu ma nawet wejście na ten, na yy, U S B.
O kurde.
Dam się na
Siema!
Hej! Będę na YouTubie.
Będziesz na YouTubie.
No nie mogę się Ola.
Chcesz kogoś pozdrowić?
Pozdrawiam swoją mamę, która prawdopodobnie będzie mnie egzaminować w przyszłym roku.
Ej.
O, siema! I jak ci poszło? Wiesz, co ja robię? To jest mała kamera High Definition. Ja to wszystko nagrywam.
No dawaj, dziewięć punktów miał.
No to zdałeś!
Ale co, co to za punkty?
A jaki miałeś temat?
Wyżal się! Wyżal się!
Mocny.
Jaki miałeś temat?
O nie! Jaki miałeś temat?
A. To o tym mi nie opowiadała. Dobra, spadam.
Pobiegać!
O kurwa. Cześć, Karolina. To jest kamera, wiesz?
Super.
High definition. I ona wszystko nagrywa. I to jest nawet wejście na U S B.
Mhm.
O, Robson gdzieś tam goni sarenki?
A może on się już utopił, tylko wiesz.
Gdzie on poszedł tak właściwie?
On się już może.
Nie, nie wiem. Ale wiesz, tam jest jezioro, no nie?
No jest, no i?
No i?
Hmm, tam jest jezioro. Sherlocku, coż więc zrobimy z tym jeziorem?
Coś jest cisza, wiesz?
O nie, patrz, idzie, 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 wstał, wstał.
I plus.
O, o.
Robert, chodź! Biegiem!
Patrz, policja jedzie.
Cicho!
Zamknij japę, idioto! Zamknij ryj! Błagam cię! Zamknij ryj! Zamknij japę! Zamknij ryj!
Policja tam była!
Kurwa! Ten idzie skopcony po działce i drze japę, a tu radiowóz przejeżdża, nie? I ja tak, Robert, cicho, policja! A ten tak patrzy.
Wy mnie nie dopingowaliście.
Kurwa, ja to nagrałem.
Nam szybę.
Ja to nagrałem, to będzie na YouTubie.
Bo ja pomyślałam, bo ja... A ja nie potrafiłam powiedzieć tamy w tej kamerze i powiedziałam, że...
Nie wiem, jak to się wyłącza w sumie.